Witam chłopy serdecznie na tonażu dziennym. Boom, przypinka. Lecimy z tonażem. Druga seria robocza na stówce. Plus bicepsik. O. Oczywiście te wszystkie serie poprzedziłem rozgrzewką. 80 na 16 ruchów, 90 na 15, jedna setka była na 12, a tą nie wiem, zobaczymy na ile. Może też na 12, może nie. I teraz pokażę Wam dobre ćwiczenie na biceps. Fajne, bo jeszcze jego nie robiłem, a fajnie wchodzi, naprawdę super. Zawsze robię w dwóch rękach hantelki, dwurącz, a dzisiaj zrobię jednorącz w chwycie młotkowym. O, 18 razy aż. O, powiem Wam, że fajnie wchodzi, bo fajna jest tutaj dźwignia i naprawdę o wiele lepiej to wchodzi niż podczas pełnego wyprostu. Właśnie opieramy się o coś, żeby tu zrobić taką dźwignię i lecimy z tematem. Muszę robić krótkie filmiki, bo jest bardzo mało miejsca w tym telefonie. To jest telefon zastępczy mój w naprawie, także Do za chwilę. Lecimy ostatnią serię. Dołożyłem, żeby nie było. Troszkę dołożyłem, zobaczymy, miałem nie dokładać. Dobra, mniejsza o to. 112 kg na sztandze. Także lecimy z tonażem. Tonaż dzienny. Tonaż dzienny staliwa. Powiem Wam, że wielkie lustro tu wyczesałem. Gdzieś ma 1,5 metra na 60 cm albo 1,20 m. Wielkie takie. Będę je przyklejał gdzieś tu na ścianę. Tylko muszę jechać po tytan, klej albo jakiś, albo silikon. Na silikon też tu kleiłem i się trzyma wszystko. Dobra. 112 kg. O. Jeszcze dwa razy bym zrobił, ale to wystarczy. O, dobra. Czyli nie jest źle. Serię robię więcej niż ważę. Bo ważę gdzieś ze 108, 109. I teraz co ja miałem zrobić? Triceps. Trinia, trinia, trinia. Serię na trinia. <laughs> Muszę tu uporządzić. O. Ale to dobra, bo się czas zabiera tu mało, mało baterii, raczej tego miejsca. Jedziemy, chłopy. Ostatnia seria dociągania sztangi w układzie tułowia. Ostatnia albo przedostatnia. To jest 100, 120 kg. Jedziemy.
10 razy. Jak widzicie, nie używam opasek, nie? Znaczy tych pasków do sztangi. Bo tak to bym zakładał 20 kg więcej jeszcze. I teraz triceps robimy. Tylko pokażę go tyłem, bo tu nie mam gdzie położyć zbytnio kamery. Ja może tutaj. Jakoś tutaj może umiejscowię. Triniek na wyciągu. O. O. Kurde, szyba prawie by pękła. Muszę w końcu zamówić te kółeczka. Kurde, coś mi kark przewiało. Jednak otworzyłem okno, miałem nie otwierać, bo to są przeciągi. A człowiek rozgrzany. Zobaczcie, jakie lustro mam. Nabyłem lustro. 1,20 m gdzieś na 60, 1,20 m wysokie na 60 szerokie. Będzie przyklejone tam w ścianę. Między tym lustrem, o tym, o tu, a tym, tutaj o, w tej przestrzeni tu. Przykleję je. Dobra, lecimy z tonażem. No i jeszcze deczko pompy na klatę, wyciskanie hantelek na skosie. Hantelki po 25 kg. 20-30 ruchów, żeby tylko ukrwić bardziej. Także bez szaleństw. Chodzi o to, żeby ten mięsień jeszcze przepompować mniejszym ciężarem. To jest czwarta seria. 5 serii robię. I od razu robię to na zmianę z drążkiem.
Klata piecze, czyli jest wszystko jak trzeba. I teraz jeszcze wjeżdżam. Kurde, tu jest ta szyba. Trochę przeszkadza. O, teraz będzie lepiej. Trzeba poluzować. I jeszcze drążinio. Czwarta seria drążka. No chłopy, to było na tyle. Ja jeszcze tu będę zamiatał. Mam jeszcze po jednej serii. Wbijajcie do mnie na sklep skrzypastubeshop.pl. Wbijajcie do mnie na maila blazej.skrzypek@wp.pl. Nagrywam życzenia urodzinowe, imieninowe, okolicznościowe. Nagrywam tak zwane zjebki dla kolegi, bo nie chce ćwiczyć, dla szefa, bo nie wypłacił należności. Nagrywam.